Jeżeli czegoś nienawidzisz w życiu, a robisz to, jakbyś to kochał, to się właśnie nazywa dyscyplina. I ja mówię tak, zakładam na kolaniki, które dostałem od widza i zacznę pielić i to jeszcze od końca. I tak idę, idę do trzy czwarte rządka, rozglądam się prawo, lewo i mówię nie, i zawróciłem od jutra, kochani.
Już schodzą soki, idzie jesień, czyli najlepsza pora na sadzenie. I zobacz, tutaj panu Łukaszowi pakować będę za chwilę pięknego Chandlera. No i zadzwonił do mnie i powiedział: panie Piotrze, kasuję borówki, które kupił w markecie, pięć lat koło nich chodził, drobne, mało owocu, odmiany, widzicie, tak, to nie są odmiany towarowe w tych sklepach wszystkich, tylko są odmiany kolekcjonerskie. Tu pięknego Chandlera pan Łukasz dostanie i satysfakcję mam, bo będzie pan miał tutaj na wiele, wiele lat pociechę i wydając pieniądze na ten krzew u mnie, tak naprawdę w przyszłości jeden kilogram tyle kosztuje. I co ciekawe, ten jak krzaczek wyląduje na jesień w ziemi, on się do wiosny będzie uko- powolutku ukorzeniać. Do siedmiu stopni pracują korzenie i później będzie mieć lepszy start, ale trzeba pamiętać, że zobacz, tu może tak postawię, żeby było lepiej widać. Ten krzew później na wiosnę trzeba będzie do połowy przeciąć, żeby on się pięknie ukorzenił. No i te kwiaty w pierwszym roku warto usunąć, bo to jest inwestycja, bo to później obrodzi dwa razy większą ilością owocu, czyli trzeba to traktować jako inwestycję, więc nie bać się mocno ciąć i nie bać się kwiatów usuwać, moi drodzy, a będzie bardzo dobrze i satysfakcję mam, bo po tych latach roboty w polu, widzisz, komuś mogę, no super pasję, bo to jest pełna gwarancja. Tutaj myślę, że problemów z tym Chandlerem nie będzie. Sześć sztuk do kartonu wejdzie, więc się biorę za robotę. To jeszcze muszę paszporciki, taśmy, tutaj też trochę roboty poopisywać, więc trochę roboty mnie czeka, ale jeżeli chcesz sobie <laughs> posadzić, o, wszystko się rozwala, to zapraszam Cię do kontaktu, tu numer telefonu, żeby można odcinek zatrzymać. No i Chandler, cóż, a bo to główny temat odcinka. Bardzo grube owoce, nawet i pięć sześć kilogramów z krzewu, bardzo się bardzo szybko, zobacz, tak jak oczywiście mówią, yy, drewnieją pędy i jest naprawdę bardzo dobrą, sprawdzoną odmianą dla działkowców, ale jeżeli chodzi o towarowa uprawa Chandlera, problem z eksportem, bo ten owoc troszeczkę jest miękkawy, no i wrażliwy na te przymrozki, ale koło domu jak ktoś ma, to zawsze tutaj zabezpieczy, więc uważam numer jeden, jeżeli chodzi o tutaj zakładanie jagodnika i tą pierwszą odmianą, no pierwszą to jest Chestnut, Duke, później Bluecrop, później Chandler, ale te wszystkie odmiany mam i o nich będę też odcinki tu dla Was króciutkie nagrywał, więc łapkujcie, kochani, tu Jagodowe Centrum, to zawsze, no nie zawsze jestem regularny, ale postaram się teraz ten najbliższy miesiąc wycisnąć jak najwięcej, bo to jest naprawdę bardzo ważny temat.